Kiedy Niemcy napadły na Związek Radziecki i front się przesuwał na wschód, trzeba było usprawnić dowóz sprzętu wojennego na front wschodni. Na odcinku między Poznaniem a Koninem był tylko jeden tor. Chodziło o to, żeby zapewnić ruch pociągów w dwie strony i w związku z tym podjęły władze okupacyjne decyzję o rozbudowie tej linii kolejowej. Na terenie obozu było około dziesięciu baraków, tak zeznają świadkowie, przesłuchani przez przedstawicieli Komisji Badania Zbrodni Hitlerowskich. W tych dziesięciu barakach dwa albo trzy baraki, które znajdowały się po zachodniej stronie tego obozu, a obóz był ulokowany pomiędzy linią kolejową a drogą prowadzącą do Środy, do Stroszek, to jest najbliższa miejscowość. Pola należały do rodziny Żółtowskich i właśnie tam Niemcy wyznaczyli teren, na którym ten obóz został zlokalizowany. W części zachodniej znajdowały się baraki, w których, w których zamieszkali więźniowie żydowscy. Byli również tam zakwaterowani polscy robotnicy przymusowi, którzy byli zatrudniani przy budowie tej linii, ale zupełnie na innych zasadach niż, niż Żydzi. Mogli wychodzić i wracać do obozu, kiedy obowiązywała godzina policyjna, więc oni mieli swobodę ruchu. Natomiast Żydzi byli pod rygorem, pod bronią pilnowani. Zdarzały się ucieczki. Więźniowie uciekali, ale wszystkich, którzy, którzy, których złapano, karano bardzo surowo. Najczęściej wieszano tych więźniów złapanych, grzebano ich, zresztą to nie tylko tych powieszonych, ale tych, którzy umierali, wywożono na miejsce pochówku na tak zwanym polu proboszczowskim przy drodze prowadzonej, prowadzącej w stronę Czerniejewa. Egzekucję nadzorował gestapowiec Büscher. On był pracownikiem ekspozytury gestapo w Jarocinie, który przyjeżdżał tutaj do Nekli. Był to człowiek urodzony we Wrześni, Niemiec, ale ożeniony z Polką. To jest bardzo dziwna sprawa, jak był zaprzedany Niemcom, był gestapowcem, to prawda, ale miał bardzo liczną rodzinę, a jednak zachowywał się bardzo brutalnie. Po wojnie próbowano mm, aresztować go, znaleźć, odnaleźć, niestety to się nie udało. Obóz funkcjonował w zasadzie do wiosny tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, bo w obozie pozostali jeszcze pracownicy polscy, którzy jakieś tam prace wykonywali na linii kolejowej. Natomiast Żydów wywieziono piątego Stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, także rok wcześniej niż zlikwidowano całkowicie obóz. Zakończono podstawowe prace ziemne i związane z układaniem torów i po prostu Żydów wywieziono do innych obozów, na inne odcinki pracy. Z tego co wiadomo, w obozie przebywało około tysiąca, przewinęło się przez obóz nekielski około tysiąca Żydów. Około stu to byli pracownicy przymusowi polscy. Natomiast wojnę przeżyło tylko pięciu Żydów. Jest wiele relacji świadków, którzy, którzy zeznają, i to zamieściliśmy w naszej publikacji, jak traktowano Żydów, że oni ciężko pracowali, po prostu brakowało im żywności, ludzie podkładali, tak jak panowie tutaj wcześniej mówili, różnego rodzaju torebki z produktami. Jest relacja pani Izabeli Dudek, córki rozstrzelanego Wincentego Domagały, rozstrzelanego w Małej Górce. I no, jej relacja jest tutaj zawarta. Jak ona zapamiętała w Zasutowie, kiedy kolumna tych jeńców przechodziła, więźniów przechodziła przez Zasutowo, bo y, budowali, pracowali w okolicach stacji w Podstolicach.
Pod stolicę.
To musieli się tam dostać przez Zasutowo. Więc to jest, to jest, to jest opisane w tych wspomnieniach. Oczywiście nie wolno im było nawet marchewki, nawet buraczka gdzieś tam z ogrodu zerwać.
Tak.
Za to byli surowo karani biciem, torturami różnego rodzaju. No i też były, były ucieczki, a jak złapano, to pokazowe egzekucje później w obozie się odbywały. Po wojnie w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym, wczesną wiosną, to było chyba w drugiej połowie marca i na początku kwietnia, przyjechał specjalny zespół do spraw ekshumacji, żeby z tego pola ciała zmarłych Żydów ekshumować i przenieść do kwatery żydowskiej na cmentarzu miłostowskim. Są różne informacje mówiące o tym, mówiące o rozbieżności w ilości tych ciał ekshumowanych. Oficjalny protokół, który zamieściliśmy w publikacji naszej o historii obozu pracy przymusowej, mówi o tym, że trzysta sześć ciał przywieziono, ale dotarłem też do, do dokumentu, który mówi o tym, że z Nekli przywieziono aż czterysta dziewięćdziesiąt pięć ciał.
Czaszki osobno,
No właśnie.
Mm.
giczki, tam te dłuższe kości, nie? Takie i drobniutkie kości, wszystko było, co znalezione zostało, przywiezione do pałacu i były w te skrzynie i ładne, takie oheblowane, bardzo ładne, czyściutkie takie drewno było.
No i samochody przyjeżdżały i...
Także wyglądało bardzo tak przyzwoicie.
Jeśli chodzi o zakończenie wojny, władze komunistyczne przejęły wszystkie majątki ziemskie. Właścicielom nie wolno było wrócić do swojej własności. Ten dwór nekielski nazywany jest powszechnie pałacem.
Pałace.
I kiedy władze przejęły ten obiekt, zasiedlono ludźmi. Po prostu rodziny zakwaterowano w tym dworze.
Tak, tak.
Każdy dostał pokój z kuchenką, czy ewentualnie przerabiano.
No, no.
Dlatego tyle rodzin zamieszkało w tych odebranych właścicielom yy, obiektach.
Jako chłopak już do tego to jak tam się coś w tym parku działo, no to wiadomo, akurat te wojsko przyjechało i żeśmy się interesowali. No jak, no podeszli jako my chłopaki do chłopaków żołnierzy i oni codziennie rano jechali właśnie na tak zwany ten cmentarz żydowski, żeby wykopywać i układać skrzynki i wywozili, nie? To tyle, co tam wiemy, nie? No.
Tutaj się wychowywałem. Mieszkałem w pałacu i trochę widziałem, nie? Co tam się działo. Jako taki młody chłopak, no to zawsze się zajrzało. Jak te wojsko przyjeżdżało, przywozili tam z tej ekshumacji te zwłoki, znaczy te zwłoki, te kości, nie?
Te kości, no.
I ładowali w takie skrzynie, około dwumetrowe długości i gdzieś pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Te, te kości już były tak trochę obczyszczone, że tak w miarę wyglądały. I tak może wszystko trwało około dwóch tygodni, co te tak trwało, nie?
Tak może być. I w tym pałacu mieszkało dwadzieścia jeden rodzin. Rodzin dwadzieścia jeden. To powiedzmy, jak dzieci wybiegły, nie, no to było tak aby w przedszkole, bo tam i tam powiem Malechu, jego rodzina, bo tam i na dole Koralescy, Koralescy, nie? Ale tak w ogóle, no i, i jak to, no każdy czas nie było tak, że idzie sobie coś kupić, to chcąc rodzinę, no to tam uchował sobie świnkę i kury, i kaczki mieli, i owce mieli, nie, bo tam nie był taki zarośnięty park jak teraz jest, no bo to jednak były podzielone, każdy miał swoje, tu było swoje, tu były swoje, jak na przykład hrabina, tu od lewej strony na dole była tak zwana ta lodownia, nie? Co było? Czasy były trudne, to jak teraz nastały, identycznie jak teraz. Bo też dawniej więcej nie dawali, a pięćset kilogramów węgla i to jeszcze trzeba było stać, żeby kupić. No to na tyle byli, widzi pan, zgodni mieszkańcy i w ogóle za tamtych czasów tutaj, powiedzmy, bo to byli wójtowie, nie, czy tam przewodniczący, no to na przykład jak wiatr przewrócił jakieś drzewo, no to się wszyscy sumiennie podzielili. Ten przyszedł, to jest Michała Waligórskiego, to jest Józefa Borkowskiego, to jest Waligóry, to jest, to jest i tak dalej. Każdy po tym kawałku tego drzewa wziął, nie? Jeżeli tam ktoś przyszedł, że na przykład tutaj na Kokoszkach w gospodarstwie tam te Ruski niewłaściwie się zachowali ze starszą panią, to ten jak przyjechał, to zaraz wyciągnął pistolet i go Zaraz trzasnął i koniec, nie ma, drugi go wywiózł, bo oni by nie dali rady, bo to tak było jak i teraz, bo to prawdopodobnie byli więźniowie, którzy szli też na Berlin, także oni się tu zachowywali bardzo niepoprawnie, nie? Ja chodzi o Rusków, nie?
To ja też słyszałem, że broją, jakiś nie słuchał żołnierz radziecki, to do tyłu, tudzież Krzyżewski i tam buty, zaraz, zaraz ciach i po gościu.
Mówię, tu okropnie się zachowywali. No, no. I właśnie na przykład tego, no tego właśnie świętej pamięci tego pana Lersza, to ta siostra, która nie żyje, Lersz, nie?
Krótko.
To to mamę to tak wykorzystali jako mężczyźni i później wyrzucili prawie nagą na ulicę. No także takie rzeczy tu się działy też okropne, nie?
Kiedy zbliżali się Rosjanie, ci własowcy ukrywali się tutaj u rodzin w Nekli, ale był ktoś, kto widział na cmentarzu nekielskim rozczłonkowane ciała y, tych żołnierzy. Obcięte głowy, oddzielnie głowa, oddzielnie korpus. Gdzie później pochowano te resztki, trudno powiedzieć, ale to przetrwało w pamięci ludzi. Także Rosjanie, kiedy wkroczyli i złapali któregoś z tych żołnierzy, po prostu obchodzili się w taki okrutny sposób.
Nikt się tym, tymi tematami nie zajmował w Nekli. Nikt, naprawdę nikt. No nie zajmował się nikt tymi tematami. Żydowski cmentarz to był żydowski cmentarz i wiedzieli, że żydowski i tak dalej, ale takie ta właśnie szczegóły na przykład <clears throat> z takiego rocznika, my czy później to nawet dokładnie zaś też nie jedni już w tamtym pokoleniu nie wiedzieli, że taki obóz był, nie? Bo starsi ludzie tak, no to wiedzieli, że taki obóz był, nie? No taka prawda, nie?
Tak jak pan Czesław powiedział, o historii tego obozu się praktycznie nic nie mówiło wcześniej.
Tak, tak, no. Nic się nie mówiło.
Ale mm, zainteresowaliśmy się tematem. Zaprosiłem do współpracy pana Bogumiła Rudawskiego, to jest pracownik y, Instytutu Zachodniego w Poznaniu, obecnie doktor historii. Y, ponieważ znalazłem gdzieś w internecie jego artykuł dotyczący okupacji w Poznaniu, o bombardowaniach Poznania, y, rozpoczął poszukiwania w Archiwum Państwowym w Łodzi, gdzie w zasobie dotyczącym korespondencji pomiędzy administracją obozową obozu przymusowej pracy dla Żydów w Nekli, a zarządem getta łódzkiego, na podstawie tej korespondencji ustalono, to znaczy pan doktor odnalazł, ustalił nazwiska dziewięciuset, dziewięciuset dwudziestu Żydów, którzy pracowali w tym obozie. I te osoby są znane z imienia i nazwiska. Jeśli chodzi o ich losy, to jest różny zasób wiedzy, natomiast wiemy, kto przebywał w tym obozie. dziewięćset dwadzieścia na około tysiąc, które to osoby przeszły przez ten obóz, to jest, to jest bardzo dużo. I w tej książce mamy listę imienną tych osób, które w tym obozie były. A to jest ważne dla potomków, jeśli żyją gdzieś w świecie, kto w obozie żydowskim w Nekli pracował.